A więc siemano widzowie, dzisiaj kolejny film z, znaczy no to tajne sneak peeki od Amaxa, a więc tutaj mam pierwszy sneak peek, jest to powiedzmy taksi w Mercedes E190, tutaj widać, że mam CB radio po prawej stronie, tutaj mamy jakąś kasę fiskalną, tu biegi, leży Paytel i tu widać, że chyba ta maszyna, co nalicza pieniądze, jak się nie mylę. Ja to tam się nie znam za bardzo na taksówkach. To znaczy, że może już niedługo będą taksi. Dobra, co my tu jeszcze mamy? No to jest ta maszyna. No to chyba możemy do następnego zdjęcia przechodzić. Przynajmniej mam taką nadzieję, że chyba wszystko wam opowiedziałem. Z kolejnym zdjęciem jest bardzo niewyraźne. Nie wiem, czemu Amax takie zrobił. Jest to taksi Skoda, ta nowa Octavia 1, przy której stoi pan Zygmunt z walizką i czeka. Mam nadzieję, że powiedzmy, że te Ubery będą fajne, ale nawet nie patrząc na jakość, to fajne. Fajnie te taksy wyglądają, nie patrząc na zdjęcie. Tu, no to chyba wszystko z tych zdjęć. No co, tu jest znaczy koniec taksy, to może być gdzieś w Sławnie, gdyby to było na mapie. Chyba to tyle z tym. Przechodzimy do następnej rzeczy. Teraz chciałbym wam pokazać tajnego filmik od Amaxa, który wysłał o tych Uberach na kanale Sneak Peeks. To już było dawno, no ale niektórzy chyba nie widzieli, więc przydałby się pokazać.
No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable.
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit.
A więc to tyle w tym filmie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że nie ogłuchnę Wam już od mojego głosu, bo użyłam mikrofonu od kamerki, tak, wiem, to jest głupie, bo to robię na komputerze stacjonarnym, w którym jest Windows 7 i nie robiłam różnych tam scen, więc no to chyba wszystko. Dziękuję Wam za oglądanie. Wpadajcie na Discorda dla widzów, cześć i pa!